Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii szóstej z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. No i w poprzednim odcinku zrobiłem prezentację tej mapki z dodatku. Natomiast dzisiaj zajmiemy się pierwszą wycinką drzew. Jak widzicie, tutaj w tym miejscu postawiłem sobie tartak. No a przed postawieniem musiałem wykarczować kilka mniejszych drzew, więc tutaj sobie wykarczowałem takie mniejsze drzewa, no i postawiłem tartak w tym miejscu. No i też dodatkowo poprowadziłem taką drogę tutaj w tamtym kierunku. No więc okej, tutaj dzisiaj do wycinki będę korzystał z piły łańcuchowej oraz tego ciągnika z wyciągarką. No i na sam początek wytnijmy sobie to mniejsze drzewo w tym miejscu. Chociaż nawet nie wiem, czy do tego drzewa będzie mi potrzebna wyciągarka, zaraz zobaczymy, czy nie będę mógł go po prostu przetransportować ręcznie, no ale zobaczymy. Wytnijmy sobie najpierw to drzewo, jest to sosna żółta. No i sprawdzimy, czy możemy sobie to zabrać ręcznie. Okej, to drzewo możemy sobie przenieść w ten sposób, więc tu nie potrzebujemy wyciągarki. No ale też nie będzie z tego jakoś dużo drzewa, więc to bardziej wytniemy po prostu, żeby to nie przeszkadzało. No i tu już za chwilę zacznie się produkcja różnych rodzajów, na przykład desek, długich desek, belek oraz gotowych ścian. Na razie pewnie będę sobie to sprzedawał, ale później jak zakupimy jakieś kolejne fabryki, no to będę sobie to oczywiście tam przetransportował, może poprzez dystrybucję, czy też trochę od produktów będę dostarczał do kolejki górskiej, która znajduje się tutaj niedaleko. No ale na razie musimy zarobić trochę pieniędzy, chociaż poza odcinkiem znalazłem sobie kilka znajdziek, dzięki czemu zyskałem trochę dodatkowych pieniędzy. Na początku miałem 100 tysięcy, a teraz miałem tutaj ponad 250, nawet więcej. W sumie, bo już trochę wydałem na tartak. No i trochę tutaj też na malowanie, żeby tą drogę zrobić. No ale i tak trochę jeszcze pieniędzy jest, więc ewentualnie poza odcinkiem sobie może postawię jakąś fabrykę, czy zastanowię się nad kolejnymi wydatkami. No a my teraz przejdziemy do wycinki tego drzewa. Tutaj mamy takie uschnięte drzewo, więc sobie je wytniemy. Postaramy się oczywiście jak najniżej je wyciąć, żeby tutaj mieć jak najwięcej drewna. No a może też w kolejnym odcinku posadzimy sobie trochę nowych drzew, może pousuwamy sobie pnie po wycince, chociaż tutaj nie są one za bardzo widoczne. No zobaczymy, jak będą jakieś takie bardziej widoczne pnie, to sobie je pousuwamy. Tylko w tych krzakach nawet za bardzo tego drzewa nie widać. No okej, wsiądźmy sobie do tego ciągnika, mamy tutaj oczywiście naszą wyciągarkę. A przy okazji też pociąg nam tutaj przejeżdża. No i podjedziemy i tutaj przyciągniemy to drzewo do tartaku. Okej, znajduje się ono w tym miejscu, to jest ten pień chyba po tym małym drzewie. No ale w sumie aż tak bardzo nie powinien przeszkadzać, więc może nie będziemy na razie ich usuwać. No chyba że będą jakieś większe pnie, no to wtedy możemy je usuwać. No i tutaj sobie zapniemy to drzewo do wyciągarki. No i przy jej pomocy przeciągniemy je do tartaku. Możemy sobie tutaj wjechać.
No i okej, możemy je dostarczyć, kliknijmy sobie ten wykrzyknik. I mamy już ponad 1500 litrów drewna, oczywiście nie jest to jakoś dużo, ale trochę tych drzew sobie powycinamy, też tędy możemy wyjechać. No i weźmy jakieś kolejne drzewo, może teraz to drzewo liściaste w tym miejscu. Trochę sobie wytniemy drzew w tym miejscu, no a później w kolejnym odcinku posadzimy sobie jakieś kolejne drzewa. Żeby oczywiście to nam rosło. Chociaż za jakiś czas kupię sobie kolejne lasy, może też kupię sobie ten większy tartak, który jest dostępny na mapie. O, tutaj jak widzicie mamy już produkcję, no i tego drewna jest bardzo mało, więc to znaczy, że możemy też bardzo dużo drzew dostarczyć do tego tartaku. Tu mamy dereń skrętolistny, niezbyt duże drzewo, no ale też sobie je wytniemy, żeby nam nie przeszkadzało w tym miejscu. No też mamy oczywiście bardzo fajny dźwięk spadania drzewa. Troszkę sobie tutaj cofnijmy. No tak jak mówię, jak te pnie będą przeszkadzać, no to wtedy sobie je pousuwamy. Jeśli nie, no to mogą sobie zostać. Ok, podczepiamy, no i powiem wam, że ta wyciągarka jest bardzo fajnym rozwiązaniem. Podczepiamy sobie drzewo, ciągniemy je do tartaku. No i w bardzo łatwy i szybki sposób możemy sobie tutaj dostarczyć te drzewa do tartaku. Oczywiście później skorzystamy też z innych maszyn do pracy w lesie, ale na razie możemy skorzystać z tej wyciągarki. Tu mamy taki większy świerk, więc sobie może wytniemy drzewa w tym miejscu, no i tu akurat będę sadził drzewa w kolejnym odcinku. Zobaczymy, jest to dosyć duży świerk, więc nie wiem, czy dam radę go zabrać za jednym razem, czy nie będę musiał go podzielić na dwie części, ale zaraz zobaczymy. Najpierw sobie go zetnijmy. Bo ta wyciągarka ma chyba jakąś maksymalną masę, którą może pociągnąć, zobaczmy, ale nam to drzewo podskoczyło i chyba się zablokowało na tym innym drzewie, więc najpierw musimy chyba jeszcze to drzewo wyciąć. Jest to kolejny dereń skrętolistny. No to wytnijmy sobie go, żeby odblokować ten świerk. Okej, trochę nam się to odblokowało. Zobaczmy też, jak wygląda ten świerk, ile on waży. 2,3 tony, więc raczej chyba ta wyciągarka powinna dać radę. Nie pamiętam, ile ona może maksymalnie wyciągnąć. Nie wiem, czy w ogóle będę mógł to zaczepić, zaraz zobaczymy. No i w sumie takie większe pnie moglibyśmy ewentualnie pousuwać na kolejnym odcinku. No jeszcze zobaczymy, czy będę to usuwał, czy nie. Okej, tutaj możemy sobie zapiąć w ten sposób. No i zobaczmy, czy to pociągniemy. Też nie wiem, czy ten ciągnik da radę. Ale jak widać, tutaj idzie ładnie. Nie ma problemu, żeby nawet takie większe drzewo wyciągnąć.
Okej, zobaczmy, trochę nam się to przyblokowało w tym miejscu. Wiem, że jakoś to można pociągnąć to drzewo, ale nie pamiętam, jak to się robiło. Może włączmy sobie tutaj okno pomocy. Nie, w ten sposób podnosimy. Tutaj też nie, tu jest prędkość w tempomacie. Nie wiem, czy jakoś to się da zwinąć, czy nie, zaraz sobie zobaczymy. Okej, tu chyba się rozwija, tu możemy zwinąć to drzewo, więc okej, podnieśmy sobie to trochę bardziej. No i teraz możemy wyłączyć okno pomocy. I zobaczmy, czy możemy to drzewo już tutaj sobie dostarczyć do tartaku. Możemy i teraz już trochę tego więcej drzewa się dostarczyło. No to pojedźmy teraz po tamto mniejsze drzewo, które wycięliśmy. Może pojedźmy w ten sposób, trochę będzie szybciej, jeśli pojedziemy przodem niż tyłem. No i tu mamy nasze kolejne drzewo do transportu. Weźmy sobie oczywiście linę od wyciągarki. No i zaczepmy to drzewo w ten sposób, pociągniemy je oczywiście do tartaku. A na sam początek ta wyciągarka jest bardzo fajnym rozwiązaniem do transportu drewna. Zobaczmy, czy się to zmieścimy, ale chyba nawet nie musimy dalej jechać, tylko już powinno nam to złapać. Ale widzę, że tu mogę bardzo dużo drzew dostarczyć, więc pewnie więcej sobie powycinam jeszcze poza odcinkiem. No a w kolejnym odcinku posadzimy sobie nowe drzewa, żebym miał co wycinać też, żeby można było to przetwarzać. No i też będę zarabiał pieniądze, a może część produktów dostarczymy sobie do tej kolejki górskiej, zobaczę, co tam przyjmują. Tylko też do tego będę potrzebował ładowarki jakiejś, może sobie jakąś ładowarkę teleskopową zakupimy. Albo ewentualnie pomyślę nad jakąś fabryką, do której będę mógł ustawić dystrybucję tych produktów z tego tartaku. Też później kupimy sobie ten większy tartak, gdzie mamy to jeziorko, do którego możemy wrzucać te drzewa. Czyli w sumie trochę tartak w stylu tartaku z Farminga 15, gdzie mieliśmy takie jeziorko, gdzie wrzucaliśmy drzewa. Okej, zwiniemy sobie trochę tą linkę, żeby było to drzewo bliżej naszej wyciągarki. No i okej, możemy już to dostarczyć. Fajnie, że wystarczy, że tylko fragment drzewa jest na tym obszarze tutaj oznaczonym tymi paskami. No i już możemy dzięki temu dostarczyć drewno. No ogólnie też fajnie wygląda to roślinność, jakieś krzewy, tutaj inne rośliny w tym lesie. No też pewnie poza odcinkiem powycinam sobie trochę więcej tych drzew, no i tu zrobimy taką przestrzeń do posadzenia nowych drzew.
Chociaż jeśli chodzi o te nowe drzewa, czyli na przykład o taką sosnę, no to można je posadzić przy pomocy tej specjalnej sadzarki, która została dodana w tym dodatku. No jest to sadzarka podczepiona do koparki, więc jeszcze zastanowię się, czy będę korzystał z tej sadzarki, czy może tą podstawową sadzarkę, która może sadzić maksymalnie 20 drzew, które znajdują się na tej mniejszej palecie. No jeszcze zobaczę, bo też wypożyczenie tej dużej sadzarki może trochę kosztować. No ale też oczywiście jest to wygodne, bo ta duża sadzarka może posadzić naraz ponad 200 drzew. Więc tu się jeszcze zastanowimy, czy wezmę tą sadzarkę, która może posadzić naraz 20 drzew, czy może tą większą. O, tutaj chyba troszkę za bardzo to drzewo przyciągnąłem, no i trochę znosi mój ciągnik. Ale okej, teraz już tutaj dojechałem do tartaku, możemy dostarczyć kolejne drzewo. O, no i tu też mieliśmy bardzo dużo drewna. No zobaczymy, bo ewentualnie mogę skorzystać z tej sadzarki, która może sadzić 20 drzew, czyli tej mniejszej. No i wtedy posadzę sobie tutaj świerki, a jeśli bym skorzystał z tej sadzarki, która pojawiła się w dodatku, no to wtedy mógłbym posadzić jakieś te nowe drzewa, czyli na przykład albo te nowe sosny, no albo może sekwoje. Też w sumie ciekawa opcja. No to jeszcze zobaczymy. Jeszcze się zastanowię też, na co będę chciał przeznaczyć te pieniądze, które mam na koncie. Ok, teraz mamy tą sosnę, która już chyba była w grze wcześniej. Ok, weźmy sobie linę, tutaj podczepmy do tego drzewa. No i kolejne drzewo będzie dostarczone. Tutaj mamy też taką skałę, no i w tym dodatku pojawiła się taka maszyna do usuwania tych skał, więc też ciekawa opcja. Jeśli będą one przeszkadzać w jakimś miejscu, no to możemy sobie po prostu te skały usunąć. No, przyciągnę sobie trochę to drzewo bliżej. No i kolejne drewno będzie dostarczone do tartaku. No jak widzicie, idzie to bardzo szybko, za pomocą tej wyciągarki. No więc tu jak posadzę sobie nowe drzewa w tym miejscu, to będę miał fajnie, jeśli chodzi o wycinkę tych drzew. Ok, teraz mamy sosnę żółtą. Też widzę, że dosyć duże drzewo. No to sobie je wytniemy.
No oczywiście w tej serii będziemy wycinać drzewa na różne sposoby, żeby tutaj potestować też te maszyny z dodatku, też żeby to było bardziej różnorodne. Też zajmiemy się oczywiście tym przetwórstwem, czy będziemy też dostarczać trochę tych produktów, żeby zrobić tą kolejkę górską. Też zajmiemy się oczywiście produkcją metalu. Tylko że ta fabryka metalu jest dość droga, więc na razie raczej nie będę jej stawiał, może trochę później też będę potrzebował teren do tego. No i może znajdę sobie jakiś teren bliżej tej kopalni, gdzie oczywiście tamta ruda żelaza jest wydobywana. No i też czasem może stworzymy jakieś pola. W sumie tu jest fajny obszar, gdzie można byłoby stworzyć pole, więc zobaczymy, może jak się ten las wytnie, to będzie można w tym miejscu zrobić jakieś pole. No i wtedy też zajmiemy się uprawą różnych roślin. Też widziałem, że do niektórych łańcuchów produkcyjnych potrzebna jest wełna, więc będzie można się zająć hodowlą owiec, żeby tą wełnę dostarczać. Okej, teraz wytniemy sobie to kolejne uschnięte drzewo. No i widzę, że zablokowało się na innym drzewie, ale mam nadzieję, że tutaj tą wyciągarką będziemy mogli to jakoś fajnie pociągnąć i że nam się to nie zablokuje gdzieś. No a ten ciągnik fajnie tutaj daje radę z tymi drzewami. Myślałem, że z większymi drzewami będzie jakiś problem, ale na szczęście żadnych problemów nie ma, więc możemy sobie to bardzo fajnie dostarczyć. No i już jest 23 tysiące litrów drewna, więc trochę więcej. Poza odcinkiem ja sobie wytnę też sporą część tego lasu, no i później sobie to posadzę nowe drzewa. No w sumie z czasem jakbym chciał zrobić jakieś pole, to można oczywiście to wykarczować też, jakieś te krzewy pousuwać. To jeszcze krzewy się usuną, jak będę na przykład korzystał z pługu, którym będę tworzył pole, albo sobie wykorzystam ten głębosz, z którego korzystam na No Man's Land. No jeszcze zobaczymy, ale na razie pobawię się leśnictwem, a później pomyślimy nad tutaj zrobieniem jakichś pól. Ale to w sumie jest fajny teren, żeby zrobić pola, też oczywiście trzeba będzie te pnie wykarczować. No to zobaczymy, chociaż tutaj teren jest fajny. Okej, to jest jakaś mniejsza sosna, więc też ją sobie wytniemy. No i tutaj za bardzo to drzewo nie chciało spaść. A, teraz się przewróciło na mój ciągnik, ale okej, jakoś to dostarczymy na naszym ciągniku. Chociaż ja bym wolał, żeby to spadło, właśnie w ten sposób, bo będzie nam to lepiej dostarczyć. No, to akurat dużo drewna z tego nie było, więc tutaj bardziej się opłaca wycinać jakieś większe drzewa. Okej, tu mam jakieś kolejne drzewo, nie wiem, czy to nawet nie jest jakieś uschnięte, więc wytniemy sobie oczywiście, też powinno być z tego sporo drewna. Zobaczmy, to jest chyba uschnięte drzewo, tak jest. A nie, to jest sosna wydmowa, tylko po prostu ma gałęzie na samej jej górze. No jest to drzewo, które ma 36 metrów, więc to powinno być bardzo dużo drewna z tego.
Chociaż jeśli chodzi o teren, to jeszcze się zastanowię, czy będę tutaj sadził drzewa w tym miejscu, czy w którym miejscu posadzić drzewa, czy jednak nie zrobię sobie pola gdzieś może tutaj po lewej. No jeszcze zobaczę, bo tutaj fajnie będzie zrobić na tych drewnach, ale później sobie to jakieś pole zrobię. No w sumie to jest w miarę równy teren, więc mogłoby być fajne pole. Jeszcze pomyślę poza odcinkiem, pewnie powycinam sobie trochę tych drzew. Zobaczę, bo ewentualnie z wycinką mogę przenieść się w inny teren. O, co ten ciągnik tak powoli jedzie tutaj tylko 3 na godzinę, bo chyba ten pomad tutaj zmieniłem. Ale to zastanowię, bo w sumie mogę wykarczować ten teren, zrobić jakieś nowe pole tutaj. No jeszcze pomyślę. I tak na razie ten tartak zostanie, bo będę tutaj dostarczał te drewna, które będą przetwarzane. A nad polem jeszcze pomyślimy. W sumie to drzewo chyba nawet nie potrzebuje wyciągarki, więc wytnijmy sobie jeszcze jakieś jedno drzewo, a resztę już tutaj powycinam sobie poza odcinkiem. Bo tutaj widzę, że mamy jakieś fajne, większe drzewa. O, może to duże drzewo wytniemy sobie. O, tu jakiś pień był, który troszkę tutaj sprawił, że mój ciągnik podskoczył. O, tu jest jakaś sosna żółta, która ma prawie 36 metrów, więc też powinno być dużo drewna z tego. O, jeszcze zapiąłem w momencie, aż to drzewo spadało, więc ciekawie to wyglądało. No, troszkę musimy sobie przyciągnąć, bo nam przeszkadza ten pień. Okej, może troszkę jednak poluźnimy to. No i zobaczmy, czy teraz damy radę to wyciągnąć, czy ten pień będzie jednak trochę przeszkadzał. Nie, teraz daliśmy radę to wyciągnąć. Więc zawieziemy sobie kolejne drzewo do tartaku. Okej, mamy 36 tysięcy litrów drewna. Pewnie jeszcze trochę więcej drzew powycinam sobie poza odcinkiem, żeby trochę ten zapas bardziej uzupełnić. No a w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to stawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję wam za oglądanie i cześć.